Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh, shorty look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my uh, spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh.
Nie, dorosły Karno. Dorosły.
Byku.
Choć nie wiem.
Dorosły ma dwieście Bite Force'u i mało życia, a ja mam trzysta i dużo życia. Co on mi może zrobić?
Jezu, znowu zlagowało.
Ja mam tylko sto trzydzieści dziewięć base force'a, więc e.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, czekajcie, mam jeden v jeden, czekajcie, mam jeden v jeden.
Ta, mówisz? Że jeden v jeden zrobisz?
Zaraz zobaczę. No chyba, że on...
Zero litości.
Chwila, napiszę mu na globalny.
Ja go idę.
Chwila, global. Car... No, jeden V S jeden. Zobaczę, czy mi da, czy da. O, chyba pisze.
Pisał.
Pisze czy nie pisze? Nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie napisał póki co.
A,
Nie, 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 nie piszę.
Ja ty chyba nie napisałeś.
Chwila, jeszcze raz.
a potem jest ten Karno.
Ej, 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 z tego, z tego, z tego.
Co?
Jaki z tego, co?
Stegozaur?
Stegozaur.
Gdzie?
Tak, ale e, nie idziemy, nie idziemy. Stegozaur mi raz walnie, to tam mi dwie kropelki i ostatniego screena.
Stegozaur? A jaki z tego...
Stegozaur... Nie, nie wiem, czy mi z tego nie ma, nie ma na hita nawet.
Ale stegozaur jaki z...
Aha. No stegozaur z tymi kolczami, nie?
Co?
Z, z tego zaura nie znasz.
Z kolcami.
Ja wiem, ale, że, ale on tutaj jest?
No tak, jeżeli admin ci da, od małego rościesz.
Byku, trochę...
Tylko że z nim trudno urosnąć, bo on chyba ponoć wąchania w tej wersji nie ma i krzaczki musisz znaleźć właśnie.
Nie, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma wąchania. A, a Albertozaur też nie ma.
No i po prostu krzaczki musisz na czuja znaleźć. I to jest najgorsze.
To jest najgorsze, to jest najgorsze.
No.
Hmm. Ten Karno nie chce one v one.
Nie. A oddalamy się od tej miejscówki tam, czy... Czy co?
Ja mam tylko poszedł, po, poszedł, podszedł tutaj i skręcił w lewo.
Czekajcie chwilę.
Podejdź tutaj i skręcił w lewo.
Te karno idą tam, nie? Sobie daleko.
Ale możemy spróbować na nich, nie? Bo dostaniemy dużo jedzenia, już trochę zgłodniliśmy.
Ale to kozak
To jak, jak uważacie?
Karno to dużo.
wygląda, panowie. Ile nas tutaj jest?
No.
Cztery osoby, jest gites.
Te.
Chwila, a osób na serwerze jest... Ej, osób na serwerze jest sto czterdzieści na sto pięćdziesiąt.
No, no to jeszcze dziesięć osób i jest git.
Nie, ja, ja do nich nie idę, do nich nie idę. Bo wiecie.
Dobra, chodźcie na tylko mini karno, chodźcie na tylko mini karno.
Ale on jest, i tak on jeszcze planowali czterdzieści na godzinę. A my, a my trzydzieści cztery.
No.
Ja wiem, ale znaczy no...
Więc... Byku, nie ma co.
To nie jest up.
Ale
To
Nie ma co,
jeden...
nie jest up.
naprawdę.
Ale jeden karno, panowie, uważajcie, bo tam gdzieś z lewej poszedł, żeby nas nam buszu, nie?
Plecy.
Nie.
On nic tam nie zrobi.
Byku, e, Karno, k, k, Karno nie może.
Ale tak jak nas zaatakuje, a i tak jak nas zaatakuje, to mamy szybki, no nie szybki obrót, ale mamy, mamy damage.
A, ej, ale ten. Ej, ej, ale e, Karno nie może mieć ambuszu. K, K, Karno nie, nie może mieć ambuszu. Ej, u niego jest ta opcja wyłączona.
Tak, tak.
Ja będę
Aha, jest wyłączona.
No i to dobrze, bo on by tak zapinkalał.
pilnować pleców.
Tak, tak.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt na godzinę spokojnie wyleciał.
No.
Ja, ja idę w tą stronę, bo trzeba coś znaleźć.
No, powolutku.
No.
Zawijamy, panowie, po, tak żeby tamtej miejscówki zbytnio nie opuszczać.
Otwórz się. Chodźcie, chodźcie, no.
O.
No ja idę zob- zobaczyć, bo słyszałem z tego. Ale z tego ja nawet nie chcę próbować, bo ja, ja chyba myślę, że dorosłego Alu to z tego ma na shota.
No.
A, jak, a was to nawet nie wspomnę, jakby zrechtował.
No.
Mhm.
To nie chcę.
Ja bym znalazł jakoś, jakieś fajne jeziorko.
Jest ten z tego, bo ja go nie widzę.
Jezioro. Takie.
No, słyszałem go daleko, słyszałem go daleko. Pewnie, pewnie jest przy, przy tym. E, przy tych jeziorkach.
A są pteranodony?
Dawajcie właśnie do jakiegoś jeziora.
E, pteranodonów tutaj nie ma, mój drogi.
Nie.
Ty, a, a żeby być tym y, Ankylo, to musisz od admina też, nie?
Niestety.
Tata.
Tak. Ja byłem Ankylo, byłem Stegozaurem, pamiętam, byłem Spino.
Ankylo to akurat jest mój ulubiony. Ja bym chciał być Ankylo lub z tego, bo ubieram dinozaury pod e, bijące z ogona. Po, po prostu taki, właśnie taki utach nic nie zrobi, a zresztą taki Alo też. Dopiero bym, taki Akro by mógł ten.
Nie no, Utach może, znaczy Utach, Utach może pokonać y, tego, tylko we dwójkę, nie?
Co? Większej bzdury nie słyszałem.
Z tego, no. No może, na, na, z tego może.
Byku, z tego w życiu. Byku, powiem ci tak.
Jakbyś, ale on zanim, on ma, on ma cooldowny nad y, ciosami, nie?
An Ankylo.
To, mo, to wtedy może atakować. I to duże ma cooldowny, jak raz zmisuje.
Byku, Ankylo. Ankylo to jeszcze... Nie, nie ma, uwierz mi. Byku, Ankylo to jeszcze uwierzę, Ankylo to jeszcze uwierzę, ale tu musiał być naj, najlepszy pro player świata.
Mm.
A z tego w życiu, byku, z tego jest, z tego ma tak, tak... Byku, naprawdę. Jak ktoś umie grać z tego, to nawet Jakro porobi ładnie.
Aha.
Z, z, naprawdę, z tego jest e, dobry, naprawdę. Jak chcecie, to możemy iść e, na sandboxa i na sandboxie możecie popróbować. Wy trójkę nam, e, Utachy kontra ja z tego.
No.
Mówię wam, z tego jest za dobry.
No to później, nie?
Ale nie ma, sensu, nie ma sensu, bo Utach, ale chodziło mi, bo Utachy skaczą, ale to tylko na Evrimie.
Najwyżej.
A czy chodziło mi o dwa Utachy, którzy na Evrimie są, o to mi chodziło.
Nie.
To jasne, no ta na Evrimie to jasne, no.
A co to było?
O, co to?
Y, gig, nie, giga nie.
E, nie, ja, ja już wam mówię. E, <laughs> kiedyś za tym szłem, bo myślałem, że to Ankylozaur, ale skapnąłem się, to jest albo Terry, albo Spino. I mają przed sobą...
Patrzcie, coś tam jest, patrzcie, są, są.
E, to jest Rex i dwa Utachy. I chyba jeszcze Spino gdzieś tam jest z tyłu, tak mi się wydaje.
No, dwa utachy.
No patrzcie, Spino, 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 Spino.
Ino! Ale ja bym nie chciał zginąć, ja bym nie chciał zginąć
Wow.
Dwa Spino, dwa Spino, dwa Spino,
kolejny.
Wow.
dwa.
Dwa spinozaury.
Dwa.
Dobra, to panowie...
Mamy?
Ej, Rexa biją. Ha, zabiły.
Wrót?
Nic tu my tutaj nic nie zobaczymy, to jest najgorsze.
Ale dwójkę nam dają, nie?
Ej. Trójeczka, ona daje trójkę, ona daje trójkę. Uciekamy, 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 ona, ona daje trójkę.
Ej, mi się gra zlagowała, panowie.
Go.
Nie,
No nie mów, nie,
Nie.
a ty idziesz w tą stronę!
on, on na ciebie idzie. Nie, on idzie w ich stronę, nie, Wersjusz, Wersjusz, nie, nie, pomogę ci.
Nie. Nie, gra mi się.
Nie!
Dup. O nie.
Nie, ja, ja ich tu ustraszam, ja ich tu ustraszam, dobra, Hydra, Wersjusz, daj, daj ci spokój, Hydra, daj,
Nie biją się, nie biją się.
Dobra, jest.
daj ci spokój.
Dobra, jest, Lefuś.
Dobra, odbagowało mi się.
Dobra.
A to, to ty giniesz!
Bo ten, bo ja tu z tą szłem, żeby cię
<laughs>
Dobra.
osłaniać, ja pierdzielę.
Jezu, dzięki, zlagowała mi się gra, nie wiedziałem, co się dzieje. Ja pi-
Dobra, bo już, on już na ciebie się dar, jak głupi.
Ja ci kręcę. Dobra, panowie, y... cofka do tamtego jedzenia, co mieliśmy przedtem.
Gdzie jest woda?
I chodźcie na wodę, tam jest
A.
A chodźcie,
gdzieś.
A woda?
chodźcie, chodźcie tam, chodźcie tam. Jak mówię wam, chodźcie tam, bo słyszałem Awę.
A. To
Jak
No tak, ale tam
koło dawajcie.
tu mamy Rexa, mamy tu Rexa.
jest jedzenie.
Chodźcie, mam tu Rexa.
Ale tam mamy jedzenie, stary, to co przedtem upolowaliśmy, nie?
Ale ono już może znikło.
Nie wiem, próbujemy na spino?
W życiu, byku!
E, nie, ze Spino nie.
Nie, nie, nie.
Spino!
Co ty?
Nie, w życiu. Byku, Spino w życiu.
Spinozaur ci porobi Rexa, jak ktoś dobrze gra Spinozaurem. Rexa ci porobi.
Tak, no sto procent, sto procent.
Tak.
Gdzie też da się alozaurem porobić Rexa, ale to trzeba być figurinem totalnym.
No tak.
Byku, e, Spinozaur jest bardzo skillowy.
On idzie do nas? Czy co? Nie wiem.
Nie chyba.
Eee, nie.
Ale na przykład taki jeden spinozaur nie poradziłby sobie z czterema alosami, nie?
Nie no, poradziłby sobie.
Ale są tam dwa.
Nie, no jakby, znaczy jakby to dobrze rozegrał, ale tak to...
Ja się, panowie, napiję i coś zaraz upolujemy, bo pasowałoby zjeść.
Też.
Ja, ja bym poczekał, aż ten Spino odejdzie od tego Rexa.
No.
Po prostu bym poczekał.
Mówisz?
A i, i, i ten, e,
Albo, zapy- albo możemy się go zapytać przecież, możemy się go zapytać, czy możemy jedzenie.
ej, ale miejcie z awatara i miejcie oczy dookoła głowy, bo nie widzę tego drugiego, a to były dwa Spino.
No.
No, też tak patrzę.
Ja tam, tam leżały dwa spino, spokojnie, ja widziałem, ja tam były dwa spino.
Dobra, dobra. Ja tam idę sprawdzić, co tam dalej jest.
Coś przyspieszyć. A, dziewięćdziesiąt procent mam.
Dobra. Jest jeden.
O, tutaj jest, są te. Dawajcie ich.
Dobra, są dwa, są dwa, nie, nie ma co, nie ma co.
Raptory! Jest mini! Mini raptor! Mini, mini.
Gdzie?
Tu, tylko uważajcie, nie?
Tu faktycznie, dawajcie, jeden niech go zaatakuje. Jeden! Jeden!
W wodzie.
No, mówi się jeden, ale i tak reszta podleci i, i da każdemu mnóstwo blinda, no można mówić, co?
No, yy, tam są te raptory.
Ale nikomu ja nie zadałem chyba.
Można, można sobie pogadać.
O, nie.
Dobra, e, chodźcie tego e, Awę znajdziemy.
Tutaj są raptory, dawaj, Miki, Miki, patrz, raptor.
Dawaj tego, szybko pomóż nam!
Dawaj, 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 dawaj.
Pomóż!
Nice! Jest git, dawaj, jeszcze raz.
Patrz.
Do, do, dostał shota, dostał shota, dostał shota jednego.
Dobra.
To wracaj! Nie, nie, nie zdech, to jest adult. Nie
Jest, mamy, mamy.
To było.
zdech na shota.
Mamy.
Dobra, no to trudno. To chodźcie, Awa tam jest.
Mamy tutaj.
Na tamten uciekł. Się teraz będzie leczył.
Ajajaj.
Idę Awę zrobić.
No, Awa gdzieś tutaj jest.
Ej, dwie awy, dwie, dwie awy, naj, najemy się spokojnie, tylko ubierz tę drugą.
O. Ja tą biorę. Ja tą tutaj u siebie biorę.
Ze stołu mi
Ja biorę drugą. Ja drugą.
Ja tą gonię.
Czekajcie, bo ja nie wiem, bo ja nie wiem gdzie, on, gdzie ona jest, bo po słuchu trzeba ją znaleźć.
To ja drugą biorę. Mogę drugą?
Tutaj.
Please.
To tam jest.
Ho.
Please, mogę drugą? Proszę was.
No dobra, tylko czekaj, znaj-, znajdziemy ją.
Dobra, zginęła. U mnie Awa. Coś.
A tu jest, tu, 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 ho, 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 ho. Dogonisz ją?
A to nie goń jej, nie goń jej, nie goń jej, nie goń, nie goń.
Nie wiem, ja biegłem i klikałem cały czas prawy, nie?
Do ciebie, do, do, do ciebie ją, do ciebie, Monio, do ciebie ją, do ciebie, do ciebie. Biegnij, biegnij, zaganiam ją do ciebie.
A gdzie ona jest?
Dobra, zabijmy ją już, po co się bawić?
Ja tutaj mam zabitą, jakbyście chcieli sobie zjeść.
No to czekaj, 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 nie goń, please, bo... A.
Nie mam staminy.
Wywalić, to jest Awa.
I jemy.
Jakby wam brakło jedzenia, to u mnie też jest awa, nie? Panowie.
Dobra, ta, taką paką Allozaurusa myślę, żeby się jeden giga e, pomyślał, zanim by za, zaatakował.
Nie no.
Mhm.
Dobra, to dawajcie jeszcze tam do Wersjusza.
Szybko, kto pierwszy, ten lepszy u Wersjusza. A, moja
Ja nie mam staminy.
Dobra, ja, ja please dajcie
awa!
E,
mi więcej jedzenia, bo ja zjadłem najmniej. Ja zjadłem tylko dwa, jednego gryza.
nie, ja coś chyba słyszałem na prawo, panowie, wiecie?
Ja też jednego.
Ej, dobra, dajcie mi gryza, please, y, dwa gryzy, bo ja mam ten, ten, miałem tylko jednego.
Ja też.
Jemy!
O Jezu.
No i gruby zjadł.
A nie ma. Eee, gruby! Gruby się żeni!
Ja po dwadzieścia minut, po dwadzieścia trzy odcinki sobie wrzucę, nie?
Gdzie idziemy?
To takie są najlepsze. dwadzieścia pięć moim zdaniem.
Ile ja mam? Ja mam dwadzieścia dziewięć minut, to myślę, że już mam kończyć.
Nie.
Dobra, zróbmy jeszcze jedno polowanie szybkie jakieś, to
No, no.
No.
może...
Ja nie mam staminy.
Na spokojnie coś sobie
Dawajcie jeszcze na jasno.
Ale na co?
znajdziemy.
Ale na co, jak tu nic nie ma?
To chodźcie tam na drugie jeziorko, zobaczymy, nie?
Raptory gdzieś tu były.
Czy coś będzie.
Spoko. Ja lubię tamto jezioro lepiej.
No.
A już tam lecę.
Dobra, czekajcie, ja sobie staminę tylko zrobię.
Ja staminy mam połowę, to na spokojnie.
Ja mam dużo.
Dałaś mnie. Ja mam malutko.
No to ja tam pójdę, tam pójdę normalnym krokiem, dogonicie mnie.
Tak, ja z tą Miki idę.
My tutaj poczekamy sobie z tym.
Byku, dawaj, zostawiamy ich.
Dawaj, zostawiamy ich.
Da, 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 dawaj, dawaj.
Dawaj, go.
Lecimy.
Ale bym się śmiał, jakby zaraz nam wyskoczył y, z przodu Rex, nie?
Ja
Rex, no.
Tak się stanie, tak się stanie, tak się stanie, patrzcie.
Tak, taka, i potem karma.
Trzy,
Surprise karma.
dwa, jeden.
Takie dwa reksy.
Rex! Dobra, nie, prankuję.
Dobra, nie drij się ten. Masakra, ludzie.
Sorry, sorry. Ale fajnie, bo jakby tu Rex był, <laughs> można było się pobawić.
Bo daj spokój, ale
Ale nie.
Tak.
Rexa by porobiły cztery alozaury na spokojnie, to wiesz.
Nie ma, nic nie ma. No.
To by musiało być na sto
Bo oddalone od siebie o sto
Nie ma.
procent.
pięćdziesiąt pięć metrów, no to trochę lipa.
Nie ma.
No.
Nie ma nic. A nie, tam się, to jest Dilo, Dilo.
Nie, coś tam jest.
Dilo, Dilo.
Dilofozaur? Lecimy do niego.
Eee, tak, sto pro Dilo.
Ale on poleciał sobie. Albo Karno?
Ja. Nie. Karno.
No.
Karno ma takie chody jak Karno.
Nie wiem.
To jest Karno.
A.
No, Karno, bo pił jak Dilo. Wiesz, pił jak Dilo.
A on chodzi jak Karno, to Karno jest.
Karno. No, jak, jak ucieka, jak ucieka. Nie mamy co.
Boi się, boi się. Ewidentnie.
Byczku, cztery alozaury. Załatwiona sprawa. Ze wszystkim.
Ile jest osób na serwerze? Okej, dużo.
Nie wiem.
Eee, oficjalnie sto trzydzieści dwa na pięćdziesiąt. Znaczy na sto pięćdziesiąt.
No.
Dobra, ja bym... Ja bym oddawał staminę sobie teraz.
Ja też. Ej, to kiedy gniazdo robić?
Dobra, mam dziewięćdziesiąt procent. Kto jest już full adultem z was, panowie?
Dobra, chodźcie, ej. Dawajcie, ej, dawajcie.
Oprócz Mikiego.
Ja, ja jestem. Dobra, nie. Ej, chodźcie, zaliczymy wszyscy razem teraz.
Ja mam... Czekaj, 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 czekaj.
Nawet zaliczymy wszyscy razem.
Ile macie ten?
Trzy. Czekaj, trzy, cztery.
Miki zepsuł.
Jak wy tak szybko wbiliście?
Nie, nie strzeliłem się teraz. Jeszcze raz. Trzy, cztery, już.
Trzy, cztery.
Moje uszy, panie Marianku, podaj pan tego.
Jak wy tak szybko wbiliście to?
I co?
O, sto procent.
No nie, ja mam dziewięćdziesiąt.
A, ja też mam dziewięćdziesiąt.
Ja mam dziewięćdziesiąt trzy. Mam dziewięćdziesiąt trzy.
A ty, Miki, ile masz?
Ja mam stówę ciągle, przecież mówiłem.
Miki.
Przecież wiesz, jestem, jestem, jestem adultem. Ani ja pierdolę,
A, i że ja?
No, ile ty masz, cio?
sorry.
Ja mam dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt też, no. Co mówiłeś?
Tak.
No to, do niego miał być Mikołaj, dla mnie miał być Miki. Przecież.
A kiedy gniazdo robisz, Olek?
Właśnie miałem, to chodźcie mi pomożecie zrobić gniazdo.
A.
Tam właśnie na środku, nie?
Dobra.
Gniazdo. No to z drugiej strony sobie przejdźmy jakoś.
No to
Nie będę mówił tego słowa.
Z tamtej.
chodźcie, moi, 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 moi mę-, ci.
Ej, czekajcie, bo po lewej są dwa karno chyba. Po lewej są dwa karno na górce.
Po lewej czy gdzie?
Tak jakby po lewej, mojej lewej. No.
Jezu, ciemno jak nie powiem gdzie, bo, bo bym przeklinał.
Ja wszystko widzę na szczęście.
No.
Jak?
What?
No?
Tam są
Aha, bo ty masz te kolorki,
Jak?
dwa karno.
bo ty masz filtr.
No nie.
Niesprawiedliwy.
Bez filtrów. Wszystko po prostu widzę. Bo mam monitor dobry, wiesz?
O ty. O ty hakerze jeden.
Ja ciemno nie mam. Jeszcze poza tym... A księżyc świeci? Nie.
Nie, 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 bo wiesz, najgorzej, pada deszcz i noc, najgorsze dwa rzeczy.
No.
No nic nie widzę, jedyne co widzę to człowiek mojego ogona, bo jakkolwiek.
Tylko może by chodźmy razem blisko siebie, bo to i tak nie, wtedy, bo wtedy będzie najlepiej.
No tak, wtedy nas nic nie pokona.
Kolejny karno.
E, po prawej.
Wody.
Gdzie po prawej?
No.
Nie widzę.
Coś tam nie, albo słychać.
Wiesz, słyszałem z prawej.
Słychać, bo mały jakiś. No.
Niby, a niby taki dobry monitor.
A tu w lesie.
No bo widzę wszystko, ale nie widzę jego. Widzę drzewa, widzę cienie, widzę każdy kamyczek, nie?
A ja, serio? No.
No.
Uciekł. Pewnie już uciekł.
A czy ja też widzę, ale mam strasznie ciemne to.
Ja, jest.
Ja mam teraz fobię do tych krzaków po prawej, bo z tych krzaków po prawej mówiłem to temu, em, e, Olkowi, z tych krzaków po prawej zabił mnie dwa razy e, ten, e, giga.
Hmm.
Przepływamy?
Ros, rosłem raz, zabił mnie giga.
Nie przepływamy.
Rosłem dwa, zabił mnie jeszcze giga, więc mam do nich fobię taką straszną.
Mhm. Ja bym przepłynął, no panowie, przepłynę.
Nie, nie, nie.
Za chwilę odnowię staminę.
Ale to jest duży dinozaur, on mało staminy traci. Bardzo mało jak przypływa.
Nie no, dużo traci, dużo traci.
Witam pana na jachtowcu, witam pana na jachtowcu. Podać ci coś do picia?
Dobra. No też.
Więc kończymy odcinek już? Tutaj?
Mm, w sumie ile jest minutek? Jest piętnaście minut. Na spokojnie, na spokojnie. Pokaż jeszcze jak robisz gniazdo i ten, nie?
No.
Żeby ludzie też widzieli.
Dobra.
Trzeba dobre miejsce znaleźć.
Bo na pewno ciekawi są.
Dobra, dobra, tylko czekajcie, czekajcie, tylko potrzebujemy gdzieś daleko od wody.
No i jeżeli chcecie z nami
Ja zobaczę tego kar-,
Karno!
zagrać... Co?
O, karno są tu.
Karno, karno.
No?
Wjeżdżamy?
Nie.
Czy nie drzyj się, bo bym wędki mi No, Jezu, nie żyjcie się, proszę!
Ty, Karno, trzy na cztery, co wy na to?
Trzy karno, lecimy! Lecimy, dawajcie!
Trzy...
Dawajcie, inwazja, alo!
Nie, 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 tu są trzy karno.
Mordy!
Nie ma sensu, oni będą na nas czekać.
Nie, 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 nie.
Byku, płyń, a nie!
Niki, zawracaj, zawracaj, zawracaj.
No, ty, ty tylko płyniesz, ty tylko płyniesz.
Zawracaj, Niki.
Czemu?
Miki, nie.
Dobra.
Miki!
YOLO, YOLO! YOLO,
Dobra, chodźmy tam mu
Bardziej płynę, patrzcie.
Dobra, ja
pomóc.
complete the mission!
idę mu pomóc, panowie, szybko, lecimy.
Byku! YOLO!
Uciekaj, od, oddal ich.
Dobra, dawać, biegnie na...
Ja idę mu pomóc.
Ja też.
jeden na jeden!
Ja też.
No dobra, jeden na trzy. Wynocha mi stąd! Głupie króliki, niedorozwinięte.
O, ty.
No i nie ma, posprzątane.
Pouciekały.
Byku, alozaura.
Stałeś coś?
Ja sobie zsiądę na staminę naładuję.
Oni tam dalej są.
No.
Masz krwawienie.
Chodźmy ich wystraszyć.
No, ale to tam krwawienie to małe da zadają.
Posprzątane. To prawda.
Co to było?
Ej, coś tu
Coś na prawo.
Ten, mało to.
jest małego. Po prawej, po prawej.
Aha, widzę.
Mały.
Ten.
Velo pewnie.
Jedzonko. Na prawo, widzę.
To ja pójdę.
Idziemy?
Mo- mogę pójść?
A, idź.
E, to jest velo, to jest velo. Mówię wam, to, to, to dam wam tak mało. Tyle co nic. Z, z pięć procent, naprawdę mało. Bo to daje pięć procent temu. E, niedorosniętemu.
Mhm.
Więc to za dwa procent pewnie da.
Faktycznie mało.
To jest
Sedło.
Gdzie to jest?
nic. Nic to jest.
Gdzieś, czekaj.
Dajcie moment, bo mnie te karno trochę zraniły.
Tutaj było.
No ja, ja...
W krzakach chyba było.
Zabiłeś?
Tam chodzą karno. Jest tam jedno.
No.
Widzisz, Miki tam za tobą?
E, gdzie?
No za tobą, jak siedzisz, to za tobą jest karno.
Za mną.
No.
Ano kurde widzę.
No, chodzi.
Właśnie, to jest moje ulubione powiedzenie. Mówię tak do matki, do każdego. Ano kurde racja. To jest moje ulubione powiedzenie.
Mm.
Ano kurde racja.
<laughs>
Ja się na nich przyczaję.
Dobra, e, możesz mi poprawić, bo mnie trochę jeszcze krwawienie dobija. Chciałbym tak...
Spoko, spoko. On tu chyba
Ej,
Ej, czekajcie, ej, nie, on
biegnie.
pomóż, Mikołaj, Mikołaj, pomóż.
przyjaźnie.
Mikołaj, bo ja nie
Nie, dobra, on przyjaźnie,
Biegnę.
mam staminy.
nie, on przyjaźnie, on przyjaźnie, on przyjaźnie. No dobra, jest git, jest git. Byku, najwyżej ja, ja wstanę i go raz ugryzę. A wtedy on dostanie takiego... To wtedy on będzie miał tego speeda iks dwa.
Aha.
Ja mam sto dwa, sto siedemdziesiąt dwa tylko.
Dobra.
Ba, tego. Bite Force'a.
Czekaj, coś tu było. Się udarło.
No, coś jest.
E, Velo. To, to jest Velo, to jest Velo.
Wiem, gdzie jest, widzę go, ale on jest tam, gdzie Karno.
Czekaj, ja N muszę włączyć, bo nie widzę teraz tego velo.
A ja teraz, a ja teraz wszystko widzę co do jednego.
Tam jest, po, po lewej, idź w lewo, w lewo, w lewo, wer, ser, wer, ten.
Wszystko.
No Wersjusz, no po prostu.
<laughs>
Okej, okej.
Widzicie karno?
Tam gdzieś, tam, tam gdzie idziesz, co w tą stronę gdzie idziesz, tam jest, tam jest Velo.
Ej, Karno. Karno przed nami.
W tą stronę.
Ej, Karno tak to przed, przed nami.
Idziemy? Podjazd robimy?
Dawajcie. Ja się...
Możemy podjazd zrobić, ale...
Ej. Ej, ej, zabiłem Karno. Nie, ej, nie zauważyłem, siedział obok mnie, nie zauważyłem go. I teraz zauważyłem, ona, kurde, on tu siedzi. Chodźcie, mamy papu, Karno zabity.
Co ty gadasz?
No byku, Karno.
No to chodźcie tam do niego.
Bo Karno są słabe, Karno są słabe.
Chłopco zabił Karno.
A dorosły czy nie?
Byku. Byku, Karno są słabe, ponieważ ma, ja lubię walkę wręcz. Znaczy taką bardziej na blisko, nie taką dystansową jak wali Karno, wiesz. Walnie raz i czeka.
Czekajcie, gdzie to jedzonko jest?
No nie, nie lubię tego.
A, żre.
<laughs> Ja pierdzielę jego, wszyscy żrą.
To jest okropne, nie?
To biedny Karno. Dobra, ja, ja full, ja full.
Ja jeszcze nie.
Zostało, zostało coś z niego, dobra.
Ja też full. Dobra, chodźcie gniazdo zrobić, panowie.
Ta.
Chodźcie gniazdo zrobić.
No.
Dobra, e, będzie, będzie.
Tylko czekajcie, ja go nie mogę zrobić. Czekaj, nie mogę zrobić.
E, biegnij dalej, bo mam plan.
Potrzebuję patyków, patyków gdzieś tutaj potrzebuję.
Z jakich patyków?
O, tu mam, patrz, tu mam ten. Tutaj będę mógł. Tylko czekaj, ja muszę się obrócić.
Co ty po rusku? Po prostu daleko od wody. Daleko od wody musisz mieć.
Hmm. Mam możliwość.
Mówię, mówię ci daleko, bo mi mówić daleko od wody. Dalej wyjdź.
No to chodźcie, odejdziemy. Tylko że i teraz tam jakiś tekst wyskoczy jeszcze, nie?
Nie, nie, to, to... Byku, ja go, jedny, ja go jednym palcem podkładam.
No to chodźcie tam na otwartą przestrzeń, nie? I odcinek zakończymy.
Tutaj, tu, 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 tu.
Czy gdzieś.
Tak daleko, potem go nie znajdziesz.
Nie, ale ja mam oznaczone gniazdo, ja mam oznaczone gniazdo.
Żeby też nie było jakoś... Żeby też nie było jakoś mega daleko od wody.
A no kurde, racja.
No, gniazdo ma się oznaczone.
Nie, ja, ja, cho, cho, chodźcie pod tamtym, chodźcie pod tamtym, a pod tamtego ma, ma mniejsze jezioro. Pod tamtym mniejszym ostatnio widziałem dużo jeziorów.
E, no, no to pan, e, słuchajcie widzowie, powiem wam tak, że jeżeli chcielibyście z nami zagrać alozaurami na e, The Isle Legacy, tym starszej wersji, to jak nam się uda gniazdo zrobić, to bardzo chętnie e, was zapraszamy tutaj.
Ty.
E, znestujemy was i ochronimy.
Nestujemy.
I to się nazywa serwer, na którym gramy, Isla Nublar hashtag dwa. Po prostu Isla Nublar dwójka to jest.
A w, w
Dokładnie.
Może potem napisz ten, napisz nazwę
opisie na
O, uwaga, przed nami Owen Grave!
po, w opisie.
Uwaga, uwaga, przed nami ten Owen Grave zaraz będzie mnie oswajał.
Jak go swoją.
Lecimy. No wiesz, wiesz jak to były te...
On, oswa- on nie oswajał raptorów, on im tylko dawał zaufanie.
Nie, nieważne.
Hm.
Byku.
Znaczy on tylko zaufanie tworzył pomiędzy nimi.
Byku. E, ja się znam na dinozaurach, ty, ty na Jurassic Parku. Każdy jest czymś lepszy.
Gdyby ja, ja oglądałem wszystkie filmy Jurassic Worlda, a gdybyś oglądał, to byś wiedział, że on po prostu zaufanie z nim budził.
E, Karno.
Jakbyś słuchał, to byś nic wiedział.
No ale nie słuchałem, <laughs> nie słuchałem, bo grałem w, w, w Brawl Starsa potem wtedy.
Tak.
A, no chyba, że tak.
E, e, Karno, e, Karno, pa, patrzcie, e, trzy Karno, tutaj se e, zrobiłem miejscówę.
Dobra.
Nice.
Pa, trzy Karno.
Robimy.
E, wie, wiecie, przeniosły się, przeniosły się.
Czekaj, czekaj, ja staminy nie mam.
E, zagonimy je, chodźcie, zagonimy je. E, ja idę od prawej.
Nie, czekaj, ja staminy nie mam, staminy, nie, nie atakujcie, nie atakujcie,
Staminy, staminy nie ma. Nie, nie ma staminy.
Ale po prostu, po prostu zagońcie je, po prostu tak, żeby nie mogły wyjść ani lewą, ani prawą.
stamina.
Ja idę od prawej, a wyjdźcie od e, przodu. Ty tam...
Nie, nie idź, nie idź, bo wszystko zepsujesz, nie, nie, nie.
Nie, na spokojnie. Na spokojnie zostań.
Bo jesteś tak duży, że to wszystko spłoszysz i będzie lipa.
Właśnie, zaczekaj chwilę.
Dobra, dobra.